Moi drodzy widzowie, witam was bardzo serdecznie, witam was bardzo gorąco. Dzisiaj zaprezentuję wam wszystkie rybki w sezonie pierwszym rozdziału trzeciego gry Fortnite. Tak więc ostatnie dni spędziłem, jak wiecie, na łowieniu. Wybrałem się na ryby, wziąłem sobie motoróweczkę, wziąłem sobie wędeczkę, tę oczywiście prowędeczkę, a także harpunik i ruszyłem na łowy. Do złowienia miałem aż 28 rodzajów rybek i uwaga, udało mi się wykonać to zadanie. Zajęło mi to dosłownie kilka godzin, tak więc nie jest to jakoś bardzo trudne i w dzisiejszym materiale zaprezentuję Wam wszystkie rybki i pokażę mniej więcej, w których miejscóweczkach je wyłowiłem, tak aby Wam to zadanie co nieco ułatwić. Zanim jednak zaczniemy, zapraszam gorąco do subskrypcji mojego kanału, kliknij ten czerwony przycisk pod filmem. Jeżeli zamierzasz kupić coś w sklepie Fortnite, to wpisz koniecznie mój kod kompulsator. Natomiast jeżeli materiał Ci się spodoba, to oczywiście standardowo daj łapkę w górę. Bez zbędnego przedłużania przechodzimy do lobby gry, a dokładnie do zakładki kolekcje i wędkowanie. Oczywiście jak w poprzednim sezonie niektóre rybki możemy złowić tylko nocą, tylko przy użyciu profesjonalnej wędki, inne zaś możemy złowić zwykłą porze dowolnej, czy to dzień, czy noc. Natomiast teraz zaprezentuję Wam wszystkie po kolei. Pierwsze miejsce to oczywiście pomarańczowy płaszczak, 61,4 cm, a więc mam miejsce pierwsze wśród znajomych. Łącznie wyłowiłem w przeciągu kilku godzin 76 pomarańczowych płaszczaków. Dajcie znać, ile wy wyłowicie, zanim zdobędziecie wszystkie rybki. Pomarańczowy płaszczak jest to oczywiście rybka, która występuje wszędzie, tak więc możecie łowić w dowolnym miejscu i nie musicie do tego używać profesjonalnej wędki. Miejsce drugie ma zielony płaszczak, który również występuje wszędzie. Jego także możecie złowić dowolną wędką w dowolnym miejscu na mapie o dowolnej porze dnia lub nocy. Trójeczka, niebieski płaszczak, kolejny płaszczak, który występuje wszędzie. Do złowienia jest naprawdę bardzo łatwy, ponieważ jak widzicie ja złowiłem go aż 55 razy. Lecimy dalej. Czwarte miejsce i łącznie 13 razy złowiona rybka czarno-niebieska rybosłona. Również mam tutaj rekord wśród znajomych 63,4 cm. Zjedz, by odzyskać trochę smakowitych osłon, występuje wszędzie, również dowolna wędka czy też harpun i pora dnia lub nocy. Miejsce piąte to czarnopasiasta rybosłona i ta rybka występuje na obszarach nadbrzeżnych. Obszary nadbrzeżne to oczywiście wszystkie te miejsca, gdzie mamy plaże, dokładnie tak samo jak w sezonie ósmym, czyli sezonie ubiegłym. Tutaj macie plażę dookoła, w tym miejscu także, w tych miejscach na obrzeżach mapy, gdzie wszędzie, gdzie występują nasze oczywiście plaże, udajemy się, aby tę rybkę wyłowić. Jest to również dosyć proste zadanie, natomiast trzeba po prostu udać się, zrobić sobie wycieczkę w te konkretne miejsce na mapie. Szósteczka to oczywiście zielona rybosłona.
I tą rybkę znajdziemy na obszarach leśnych. Udało mi się ją wyłowić łącznie dwa razy, a to dlatego, że bardzo szybko ją złowiłem. To była jedna z pierwszych rybek, a więc nie musiałem po tych obszarach leśnych za dużo biegać, stąd wynik razy 2. Na mapę, gdzie są obszary leśne. Ja tę rybkę, moi drodzy, złowiłem mniej więcej w tym miejscu. Tutaj sobie chodziłem kilka metrów, przeszedłem, rzuciłem wędkę i bardzo szybko udało mi się ją wyłowić w tym miejscu. To jest obszar leśny. Tych obszarów leśnych oczywiście na wyspie jest nieco więcej i te obszary leśne to oczywiście zaczynamy odtąd dotąd, wliczając w to również tę rzeczkę, która sobie płynie tutaj i wpływa do naszego ogromnego zbiornika wodnego. To są obszary leśne, w których uda Wam się złowić tę rybkę. Występują również inne takie zalesione obszary, natomiast ja bardzo szybko złowiłem właśnie tam, tak więc proponuję się tam udać i tej rybki poszukać. Siódma rybka to różowa rybosłona. Wymaga profesjonalnej wędki, a więc tej niebieskiej i występuje wszędzie. Wyłowienie jej jest dość proste, udało mi się to 9 razy w przeciągu kilku godzin. Przypominam, wymaga profesjonalnej wędki, czyli tej niebieskiej lub harpuna również niebieskiego, ale ten akurat występuje tylko w formie niebieskiej, także bez problemu nim sobie także tę rybkę wyłowicie. Przechodzimy dalej i ósemka to błękitna rybosłona. Ponownie mam rekord 66,9 cm, to zapewne dlatego, że jest dopiero kilka dni po rozpoczęciu sezonu pierwszego rozdziału trzeciego. 19 razy łącznie wyłowiłem tą rybkę, ponieważ występuje wszędzie i daje nam odzyskać trochę smakowitych osłon. Moi drodzy, tę rybkę złowicie w dowolnym miejscu, dowolnym sprzętem, o dowolnej porze dnia lub nocy. Dziewiątka. Dziewiątka to niebieska siorborybka, jaka występuje wszędzie, zwłaszcza ta niebieska. 27 razy łącznie złowiłem, także i wy złowicie, o ile już jej nie złowiliście. Idziemy dalej. Dziesiąta rybka to żółta siorborybka i tę rybkę znajdziemy na obszarach bagiennych. Obszary bagienne to są obszary tutaj te. Bardzo proszę, w tym miejscu łowicie tę rybkę lub tutaj. Tutaj też są takie lekkie obszary bagienne, także w tym miejscu i w tym tej rybki szukajcie. Wszystkie rybki z terenów bagiennych generalnie łowiłem tutaj lub w tym miejscu, w tym zbiorniku. Także pamiętajcie o tym i korzystajcie z darmowej wiedzy. Idziemy dalej. Jedenastka. Jedenastka to fioletowa siorborybka, rybka, która występuje na obszarach górzystych i tutaj ponownie wracamy do tej miejscóweczki na mapie. Bardzo proszę, tutaj dookoła mamy takie tereny górzyste, więc tutaj bez najmniejszego problemu ta rybka Wam poleci, ta rybka Wam wyskoczy z wody i ją sobie bez problemu złowicie. Numer 12 to czarna siorborybka. Ona występuje na obszarach nadbrzeżnych, w dodatku w nocy, ale nie wymaga profesjonalnej wędki, także jak najbardziej do złowienia. Obszary nadbrzeżne, ja tę rybkę złowiłem właśnie na tych obszarach tutaj nadbrzeżnych, na tych plażach, które występują wokół tych małych wysepek, wokół tych większych wysepek i wokół oczywiście wyspy głównej przy plaży lub na środku. Tutaj oczywiście też ta rybka Wam wyskoczy, bo bardzo blisko jesteście od obszarów nadbrzeżnych. Jedziemy dalej. 13, no 13, numer pechowy można by powiedzieć. No i w tym konkretnym przypadku w sezonie pierwszym rozdziału trzeciego gry Fortnite ta rybka była najtrudniejsza do złowienia, ponieważ występowała tylko na obszarach bagiennych, w dodatku w nocy i do tego wymagała profesjonalnej wędki. Złowiłem ją jeden raz, ponieważ jest to ostatnia rybka, którą złowiłem. Na poszukiwanie tej rybki przeznaczyłem prawie godzinę czasu, a więc śmiało mogę powiedzieć, że jest to jedna z najtrudniejszych do zdobycia rybek w tym sezonie. Mała podpowiedź, oczywiście obszary bagienne to są obszary tutaj i tutaj znajdujące się w tych wodach. Także przypominam, w tych miejscach możecie łowić. Ja konkretnie wyłowiłem ją mniej więcej w tym miejscu, mniej więcej tutaj koło tej budeczki, ale najpierw wskoczyłem sobie w to miejsce, dokładnie tutaj, gdzie jest skład drewna i stolarnia. Tutaj moją wędkę zwykłą ulepszyłem do niebieskiej, następnie motorówką, która znajduje się w tym miejscu, popłynąłem sobie tą rzeczką aż do tego miejsca, wrzuciłem wędkę po godzinie czasu i nagle wyskoczyła mi ta moja fantastyczna biała siorborybka. Tak więc i wy możecie tak zrobić, aby ją wyłowić, aby nie stracić tej godziny, która niestety była konieczna, aby dowiedzieć się, jak tą rybkę zdobyć. Miejsce 14 to jasno-niebieski narybek. Zjedz, by nieco się uleczyć, występuje wszędzie. Rzucamy wędkę do wody, nie w miejsce połowu, tylko po prostu rzucamy do wody, aby tę rybkę wyłowić. 15 to jasno-brązowy narybek i tą rybę także wyłowimy wszędzie. Nie rzucamy w miejsce połowu, czyli to miejsce, gdzie wszystkie rybki pływają, wyskakują z wody, tylko po prostu obok do wody, tam gdzie prawdopodobnie wypłynie nam albo amunicja, albo broń, albo jakaś puszka, albo właśnie narybek. Jasno-brązowy narybek. Numer 16 to narybek z fioletowym akcentem i ta rybka także występuje wszędzie, w dowolnym miejscu w wodzie rzucamy wędkę, oczywiście poza to miejsce, z którego rybki wyskakują, bo tam będziecie łowić wszystkie pozostałe, a narybek po prostu z wody, nie z łowiska. Numer 17 to czarny narybek. Tą rybkę także łowimy po prostu rzucając wędkę do wody, nie do łowiska, natomiast musi to mieć miejsce w nocy. Jedyny warunek, jaki trzeba tutaj spełnić, aby tę rybkę zdobyć. Numer 18 to niebieski narybek i ta rybka występuje na obszarach nadbrzeżnych. Te obszary nadbrzeżne, jak już wielokrotnie pokazywałem, to są obszary obok tych wysepek tutaj. Najpopularniejsze obszary nadbrzeżne, do których można śmiało sobie popłynąć, polecieć i tutaj te rybki wszystkie, które występują na obszarach nadbrzeżnych, wyławiać. Numerek 19 to siorbo, meduza, rybka, która występuje wszędzie. Wystarczy rzucić do łowiska wędkę, nieważne czy będzie to zwykła, czy ulepszona, i tę siorbomeduze wyłowić. Ja wyłowiłem ją aż 29 razy, także zadanie nie jest trudne. Kolejna rybka na naszej liście z numerkiem 20 to skórkowa meduza, która wymaga, aby ją wyłowić w profesjonalnej wędki. Udało mi się wyłowić ją tylko raz, w dodatku na obszarze górzystym. Obszary górzyste to wszędzie tam, gdzie mamy góry, moi drodzy, a więc jak najbardziej to jest te bajorko, to jeziorko. Tutaj możecie łowić także tutaj, bo mamy takie obszary górzyste wszędzie tam, gdzie są góry, łowimy tę konkretną rybkę, skórkową meduzę. Numer 21 to fioletowa meduza i ta rybka występuje na obszarach nadbrzeżnych, czyli na wszelkich tych plażach, które pokazywałem już wielokrotnie. Ponownie tam wracamy i ponownie łowimy. Do wyłowienia tej rybki nie potrzebujemy żadnego specjalistycznego sprzętu, wystarczy chwila czasu, aby ją zdobyć. Numerek 22 to mroczna meduza, meduza, która występuje w nocy. Aby ją wyłowić, po prostu musimy czekać, aż w grze pojawi się noc i wówczas bierzemy wędkę i lecimy z tematem. Udało mi się ją wyłowić, jak widzicie, tylko jeden raz, w dodatku taką dosyć małą, bo 36-centymetrową zaledwie. Lecimy dalej. 23. Rybka to przytulaśna meduza. Ją wyłowimy na obszarach bagiennych. Obszary bagienne to są te obszary. Ja wyłowiłem ją dokładnie w tym miejscu tutaj. Oczywiście tych obszarów bagiennych jest nieco więcej, bo tę miejscówkę także można zaliczyć do obszarów bagiennych i kilka innych. Natomiast żeby nie pokazywać zbyt dużo, to pamiętajcie, te dwie miejscóweczki i tutaj tę rybkę wyłowicie. Jak zresztą widzicie, ja większość rybek wyłowiłem w tych trzech miejscóweczkach, między innymi przemieszczając się także tymi rzeczkami pomiędzy nimi, tam co nieco też wpadło między innymi na rybki. Rybka numer 24 to magmowa ostra rybka, która występuje wszędzie i wyłowić ją można bardzo prosto. Jak widzicie, 25 razy w przeciągu kilku godzin udało mi się ją wyłowić i mam nawet rekord 61,5 cm. Miejsce 25 to dryfująca ostra rybka, występuje na obszarach leśnych i tę rybkę łącznie udało mi się wyłowić dwa razy. Obszary leśne to oczywiście ten obszar, ta rzeczka, która się tutaj znajduje i płynie sobie także tędy, tak więc tutaj bez problemu wyłowicie. Obszar leśny również ma to bajorko, także w tym miejscu także. Tutaj z tego co kojarzę są także dwa bajorka, więc również w tych miejscóweczkach możecie tę rybkę wyłowić. Obszary leśne to również ten obszar, to również ten obszar i wszystkie te bajorka przy dużej ilości drzew także. 26. rybka to nakrapiana biało-ostra rybka i ta rybka znajduje się na obszarach górzystych, a więc ponownie lecicie sobie najlepiej do tego zbiornika tutaj, wokół tych wzniesień. Tutaj tą rybkę wyłowicie bez najmniejszego problemu. Zapraszam Was tam bardzo serdecznie. Jeżeli nie tam, to wszędzie tam, gdzie są te, wiecie, obszary takie podwyższone, w tych miejscach tą rybkę także możecie wyłowić. Mi się udało tutaj, więc wskazuję ponownie tą miejscóweczkę. Przedostatnia rybka, 27, to południowa ostra rybka i tę południową ostrą rybkę łowimy na obszarach bagiennych. Ona nam daje przyspieszenie. Obszary bagienne to oczywiście ta To oczywiście również ta miejscóweczka, z tym, że ja wyłowiłem ją dokładnie w tym miejscu, także śmiało możecie tutaj lecieć i pamiętajcie, ulepszenie wędki znajduje się tutaj, gdy tylko będziecie tego potrzebować, to udajcie się do tego budynku i tam tą maszynę do ulepszeń znajdziecie. Ostatnia rybka, 28, to lazurowa ostra rybka i ją wyłowimy na obszarach nadbrzeżnych. Obszary nadbrzeżne, czyli wszystkie te plaże znajdujące się wokół wyspy głównej, wokół tych mniejszych wysp, wysepek. Tutaj wszędzie możecie śmiało rzucać wędkę i łowić, bo tę rybkę na pewno w tym miejscu znajdziecie. Większych wymagań co do niej nie ma. Wystarczy w odpowiednim miejscu rzucić wędkę. Nie musi to być wędka ulepszona, wystarczy zwykła lub harpun. No i chwila czasu na to, aby wypłynęła. Na dzisiaj to tyle. Cała kolekcja 28 rybek w sezonie pierwszym rozdziału trzeciego odkryta, wyłowiona. Jeżeli Wam się podobało, dajcie koniecznie łapkę w górę. Im więcej łapek w górę, tym większy zasięg tego filmu dla osób, które również będą szukały informacji o tym, jak wyłowić konkretną rybkę, z którą mają problem. No i cóż, dzięki serdeczne. Pamiętajcie o kodzie kompulsator w sklepie, o subskrypcji, ten czerwony przycisk pod filmem i do usłyszenia, do zobaczenia po drugiej stronie ekranu. Trzymajcie się, cześć!